Rozpoczynamy od śmiertelnego dźwięku Felicita, który natychmiast przywodzi na myśl radość i beztroskę, ale pod tą maską kryje się prawdziwa tragedia życia Al Bano i Rominy Power. To nie tylko utwór, to znak rozpoznawczy, symbol ich kariery, a zarazem całego życia, które wydawało się idealne, a w rzeczywistości pełne było cierpienia i niepewności. Na pierwszy rzut oka wszystko wyglądało perfekcyjnie. Miłość, sukces, pieniądze, uwielbienie tłumów. Ale jak to możliwe, że para, której piosenka o szczęściu podbiła serca milionów w Europie, sama nie potrafiła odnaleźć spokoju w życiu prywatnym? Ich 29-letni związek, który wydawał się nienaruszalny, runął w obliczu dramatycznej zagadki zniknięcia córki Ileni Carrisi w 1994 roku. To wydarzenie wstrząsnęło fundamentami ich małżeństwa, pokazując, że szczęście sprzedawane w milionach płyt może być iluzją. Cóż tak naprawdę kryje się za tymi uśmiechniętymi twarzami na okładkach albumów i scenach pełnych światła? To opowieść o cenie, jaką trzeba zapłacić za perfekcyjny wizerunek, o dramacie rodzinnym, którego żaden kontrakt ani kontrakty reklamowe nie są w stanie zrekompensować. Zniknięcie Ileni to moment, w którym wszystko się załamało, a ich życie zawodowe, które przez lata budowali na harmonii i radości, zamieniło się w pole bitwy emocji, pretensji i niewypowiedzianego żalu. Ta historia to lekcja o tym, że szczęście nie jest produktem, który można sprzedać światu, ani pieniędzmi, które można kupić dla siebie. Felicita stała się maską, za którą kryło się niewypowiedziane cierpienie, a świat, który ją uwielbiał, nie znał prawdziwego kosztu tego uśmiechu. Dziś odsłonimy prawdziwe oblicze tej pary, ich dramaty, niezgodę i sposób, w jaki pieniądze i sława próbowały przykryć rysy w perfekcyjnym obrazie ich życia. To opowieść o tym, jak iluzja szczęścia stała się pułapką, a każdy sukces na scenie był równocześnie potwierdzeniem cienia, który towarzyszył im poza reflektorami. Celem tej części jest zaskoczenie widza kontrastem między tym, co znane i kochane, a tym, co skrywa prawdziwe życie. Biada temu, kto myśli, że szczęście można zamknąć w jednej piosence. W przypadku Al Bano i Rominy Power jest to opowieść o złamanych sercach, niezrealizowanych marzeniach i cieniu, który na zawsze spadł na ich życie osobiste, nawet gdy publiczność wciąż śpiewała razem z nimi Felicita. Al Bano Carrisi urodził się w skromnej rodzinie rolników w Puglii, na południu Włoch, i od najmłodszych lat musiał walczyć o swoje miejsce w świecie. Jego dzieciństwo było proste, pełne pracy na polu i nauki szacunku do tradycji katolickiej. To właśnie te fundamenty ukształtowały w nim charakter człowieka zdecydowanego, konkretnego i zdyscyplinowanego. Już jako młody chłopak odkrył w sobie pasję do muzyki i talent tenorowy, który później stał się jego znakiem rozpoznawczym.
Al Bano był człowiekiem, który wiedział, czego chce, a jego podejście do życia było praktyczne i nieznoszące kompromisów. Jego ambicja łączyła się z chęcią kontroli nad własnym otoczeniem, co w późniejszym życiu miało decydujący wpływ na relacje osobiste. Romina Power natomiast wychowywała się w świecie blasku Hollywood. Była córką legendarnego aktora Tyrone Powera i Lindy Christian, co od pierwszych lat życia otaczało ją luksusem, ale też niestabilnością emocjonalną. Jej dzieciństwo pełne było zmian, podróży i wpływów świata showbiznesu, co w połączeniu z wczesną karierą aktorską rozwijało w niej niezależnego ducha, kreatywność i potrzebę wolności. Romina, w przeciwieństwie do Al Bano, była osobą artystyczną, refleksyjną, o silnej potrzebie samorealizacji, z czasem znajdującą pocieszenie w duchowości, w tym naukach buddyjskich. Jej życie osobiste od samego początku było pełne wyzwań związanych z balansowaniem między oczekiwaniami świata zewnętrznego a własnymi potrzebami emocjonalnymi. Spotkanie tych dwóch światów, Al Bano, człowieka z prowincji o mocnym charakterze, i Rominy, córki gwiazd Hollywood, było jak zetknięcie dwóch odmiennych planet. Ich ślub w 1970 roku wzbudził sensację we Włoszech. Media rozpisywały się o niezwykłym połączeniu chłopa z pola i księżniczki Hollywood, a ich historia stała się symbolem spotkania dwóch kultur i społecznych kontrastów. Dla opinii publicznej byli idealnym obrazem harmonii między stabilnością a ekscytującym światem celebrytów, a ich wspólne występy przyciągały uwagę milionów. Jednak pod powierzchnią tego pozornego szczęścia kryła się skomplikowana dynamika relacji. Al Bano w naturalny sposób przejawiał potrzebę kontroli, która wynikała z jego pragmatycznego charakteru i pragnienia porządku w życiu codziennym. Romina natomiast odczuwała nieustanną potrzebę wolności i samorealizacji, często deklarując w wywiadach I needed a break i It was getting to be a routine. Ta sprzeczność między potrzebą bezpieczeństwa i kontroli a pragnieniem niezależności i ekspresji twórczej tworzyła napięcie, które, choć na scenie zmieniało się w magnetyzm, w życiu prywatnym stanowiło źródło konfliktów. Na scenie Al Bano i Romina byli doskonałym duetem. Ich różnice przyciągały publiczność, a kontrast osobowości tworzył niepowtarzalną chemię, która sprawiała, że każdy występ wydawał się autentyczny i pełen emocji. Jednak to właśnie ta sama różnica, Al Bano jako symbol stabilności i kontroli, Romina jako uosobienie wolności i buntu, była cichym, tykającym zegarem w ich życiu prywatnym. Z czasem napięcia, które były niewidoczne dla fanów, zaczęły narastać, prowadząc do długotrwałych nieporozumień i kłótni. To zderzenie dwóch światów, prowincjonalnej dyscypliny i hollywoodzkiego blisku, nie tylko definiowało ich wspólną karierę, ale także wyznaczało ramy dramatów osobistych, które miały wybuchnąć w późniejszych latach. Ich związek był jednocześnie magią na scenie i tykającą bombą w życiu codziennym, a każdy sukces muzyczny stawał się równocześnie przypomnieniem o ukrytych napięciach i różnicach, które z czasem miały przekształcić się w dramat rodzinny. Ich historia Pokazuje, że nawet najbardziej porywające połączenie talentów i osobowości może prowadzić do konfliktów, jeśli fundamenty emocjonalne są tak różne jak ich pochodzenie i wychowanie. To właśnie te kontrasty uczyniły ich zarówno gwiazdami, jak i bohaterami dramatycznej opowieści, której kulisy kryją się za blaskiem reflektorów.
Po kilku latach kariery solowej Al Bano podjął decyzję, która miała zdefiniować jego życie zawodowe i prywatne na kolejne dekady. Połączył siły z Romina Power, tworząc duet, który wkrótce miał stać się ikoną włoskiej muzyki popularnej. Był to krok nie tylko artystyczny, ale przede wszystkim strategiczny. Zamienili swoją miłość i życie osobiste w produkt muzyczny, który sprzedał się milionom fanów na całym świecie. Ta decyzja okazała się genialna pod względem marketingowym, ponieważ połączyła autentyczną chemię emocjonalną z mechanizmami rynku muzycznego, tworząc markę, którą można było konsumować jako symbol szczęścia i romantyzmu. Przełomowym momentem stała się premiera piosenki Felicita w 1981 roku. Utwór szybko stał się hitem i nie był tylko prostą piosenką popową, stał się manifestem, filozofią życia przyswajaną przez miliony. Każde słowo i każda nuta były starannie skomponowane tak, aby odzwierciedlać obraz szczęśliwej, harmonijnej pary, dostępnej na wyciągnięcie ręki dla wszystkich słuchaczy. Felicita sprzedawała się jak produkt uniwersalny, który każdy mógł sobie przyjąć do serca, kupując jednocześnie wyobrażenie o idealnym związku, idealnym życiu i idealnym szczęściu. Ironią losu było to, że mimo że piosenka stała się symbolem szczęścia, rzeczywistość życia Al Bano i Rominy była znacznie bardziej skomplikowana. Sprzedawali światu ideę prostego szczęścia, podczas gdy sami musieli radzić sobie z wewnętrznymi napięciami i różnicami charakterów. Ich sukces komercyjny był ogromny. Miliony sprzedanych płyt, koncerty w całej Europie, niekończące się trasy i wywiady. Ludzie wierzyli, że szczęście można znaleźć w prostych melodiach, w harmonii dźwięków i uśmiechu artystów na scenie, nie zdając sobie sprawy z dramatów skrywanych za kulisami. Kolejnym kamieniem milowym była wygrana na festiwalu Sanremo w 1984 roku z utworem Ci Sarà. To zwycięstwo potwierdziło ich status jako jednej z najpotężniejszych par muzycznych w Europie. Szczególnie w Niemczech i krajach Europy Wschodniej zdobyli niemal kultowy status. Publiczność kochała ich nie tylko za muzykę, ale także za wyobrażenie romantycznego ideału pary, które oferowali na scenie. Wywiady z tamtego okresu podkreślają, jak bardzo niemieccy fani byli oczarowani ich występami, a sprzedaż płyt rosła w zastraszającym tempie, tworząc solidny fundament finansowy i marketingowy dla ich marki. Jednak nie wszystko, co błyszczy, jest złotem. Ich złota para na scenie tworzyła równocześnie presję, która zaczęła przytłaczać Rominę. Według jej własnych słów w wywiadach, rutyna koncertowa i konieczność nieustannego bycia idealnym duetem zaczęły ją męczyć. I wasn't enjoying it anymore, mówiła, opisując uczucie znudzenia i ograniczenia. To złote ramy sukcesu, które na zewnątrz wydawały się perfekcyjne, w rzeczywistości stanowiły pułapkę dla jej artystycznej wolności i osobistej ekspresji.
Byli symbolem epoki, a ich muzyczna harmonia stawała się metaforą sukcesu, który kosztował jednak wiele wewnętrznej przestrzeni i autonomii. Każdy występ i każda piosenka były dokładnie wyreżyserowane i skalkulowane pod kątem rynkowym, co sprawiało, że ich życie prywatne musiało ustąpić miejsca wymaganiom komercyjnym. Pomimo miliardów chwil szczęścia sprzedanych światu, prywatnie Romina doświadczała poczucia ograniczenia, a Al Bano musiał mierzyć się z odpowiedzialnością, nie tylko za własne ambicje, ale też za wizerunek idealnego duetu, który stworzyli razem.
Ta część historii pokazuje, jak sukces i sława mogą łączyć się z presją, która powoli rozrywa osobiste relacje. Felicita i triumf w Sanremo były szczytem ich kariery, ale jednocześnie punktem wyjścia dla nieuniknionych napięć, które miały prowadzić do dramatycznych decyzji w kolejnych latach. Mimo złotych nagród i milionów sprzedanych płyt, w sercu każdego sukcesu kryła się cena, którą Romina i Al Bano płacili po cichu, zmagając się z oczekiwaniami świata, własnymi potrzebami i skomplikowaną dynamiką swojego związku.
Ilenia Carrisi, najstarsza córka Al Bano i Rominy Power, od najmłodszych lat żyła w cieniu sławy swoich rodziców. Była dzieckiem obdarzonym charyzmą i energią, ale jednocześnie pod ogromną presją oczekiwań, jakie nakładali na nią media i publiczność. Dorastała między światami, włoską tradycją swojego ojca, a hollywoodzkim blichtrem matki. Jej wychowanie, choć pełne luksusu i możliwości, nie dawało prawdziwego poczucia bezpieczeństwa, a ciągła obecność kamer i uwagi społecznej kształtowała w niej potrzebę autonomii i ucieczki od przewidywalnego życia w cieniu sławy rodziców. Od młodości Ilenia przejawiała skłonność do buntu i poszukiwania przygód. Uczyła się w Anglii, gdzie zetknęła się z innymi kulturami i stylami życia, a później próbowała samodzielnej pracy w Stanach Zjednoczonych. Była niezależna, ciekawa świata i zdecydowana tworzyć własną tożsamość oddzieloną od sławnych nazwisk, które nosiła. Niestety, jej niezależność była jednocześnie źródłem konfliktów z rodzicami, którzy nie zawsze rozumieli jej potrzeby ani motywacje. Kulminacyjnym momentem dramatu była jej tajemnicza i tragiczna zaginięcie w 1994 roku w Nowym Orleanie. To wydarzenie zburzyło cały świat rodziny Carrisi. Ostatni raz była widziana w hotelu, w którym przebywała, a od tej chwili ślad po niej zaginął. Ta niewyjaśniona zagadka natychmiast podzieliła opinię publiczną i stała się źródłem medialnego szumu oraz niekończących się spekulacji. Zarówno Al Bano, jak i Romina musieli zmierzyć się z niepokojem, lękiem i niepewnością, które niszczyły codzienne życie. Różnice w interpretacji tego, co mogło się wydarzyć z Ilenią, stały się fundamentem nieodwracalnego konfliktu między rodzicami. Al Bano wierzył, że jego córka popełniła samobójstwo, skacząc do Mississippi, i starał się zaakceptować tę bolesną rzeczywistość, aby móc jakoś iść dalej. Dla niego prawda, choć okrutna, była sposobem na zakończenie cierpienia i próbą znalezienia ukojenia w akceptacji losu. Romina Power natomiast nie mogła uwierzyć w tak ostateczną wersję wydarzeń.
Wierzyła, że Ylenia wciąż żyje, że podjęła własną drogę i szuka życia zgodnego ze swoją wolnością i indywidualnością. Jej nadzieja była wyrazem nie tylko matczynej miłości, ale też filozoficznego podejścia do życia, które później rozwijała w duchowości i praktykach medytacyjnych. Romina nie chciała porzucić przekonania, że córka jeszcze kiedyś powróci lub odnajdzie własne miejsce na świecie i ten wybór w znacznym stopniu definiował jej postawę wobec dramatycznej sytuacji. Rozbieżność w percepcji tragedii doprowadziła do głębokiego rozłamu w ich związku. Był to konflikt nie tylko emocjonalny, ale i filozoficzny. Al Bano potrzebował zamknięcia, pragmatyzmu i ostateczności. Romina wolała nadzieję, wiarę i pozostawienie przestrzeni na cud. Ta różnica sposobu radzenia sobie z kryzysem zniszczyła fundamenty ich małżeństwa, które wcześniej dominowały pasja i współpraca artystyczna. Zamiast wspólnego leczenia ran, wydarzenie pogłębiło wzajemne urazy, poczucie niezrozumienia i narastającą frustrację, która w pełni uwidoczniła się w kolejnych latach, czyniących historię tragiczną i pełną niewypowiedzianego bólu. Ta część historii Al Bano i Rominy Power pokazuje, że największe tragedie rodzinne nie wynikają wyłącznie z okoliczności, ale także z różnic w sposobie przeżywania i interpretowania strat. Rozpad więzi emocjonalnych w obliczu tragedii, jaką było zaginięcie Ylenii, jest dowodem na to, że nawet miłość, sława i pieniądze nie są w stanie ochronić przed destrukcyjnymi konsekwencjami nieprzepracowanego żalu i odmiennego spojrzenia na rzeczywistość.
Rozpad małżeństwa Al Bano i Rominy Power w 1999 roku był kulminacją narastających konfliktów i dramatycznych wydarzeń, które miały miejsce w ciągu poprzednich lat. Po 29 latach wspólnego życia, które łączyło ich sukcesy sceniczne i publiczną sławę, para ostatecznie rozstała się. To nie był jedynie koniec związku osobistego, ale także symboliczny koniec marki Felicita, projektu, który przez dekady definiował ich życie zawodowe i wizerunek medialny. Ich wspólne sukcesy, choć imponujące, nie były w stanie utrzymać fundamentów emocjonalnych, a tragedia związana z zaginięciem Ylenii zniszczyła wszelkie możliwości porozumienia i bliskości. Romina Power odnalazła swoją drogę ku wewnętrznej równowadze poprzez sztukę, pisanie, podróże oraz praktyki duchowe. Jak sama podkreślała, jej życie stało się wypełnione medytacją i refleksją, próbując osiągnąć serenity, spokój, który pozwalał jej odzyskać poczucie kontroli nad własnym życiem. Jej filozofia była odpowiedzią na lata życia w cieniu sławy i traumatyczne doświadczenia rodzinne. Poszukiwanie wewnętrznego spokoju i samorozwoju stało się jej głównym celem, zastępując potrzebę medialnej obecności i artystycznego uznania.
Al Bano Carrisi, człowiek o bardziej tradycyjnym i praktycznym podejściu do życia, zareagował inaczej. Po rozstaniu szybko podjął działania mające na celu wypełnienie pustki w swoim życiu osobistym i zawodowym. Ożenił się z Loredaną Lecciso i miał z nią dzieci, próbując odbudować rodzinę i stabilność od strony zewnętrznej. Jego decyzje były pragmatyczne i skoncentrowane na działaniu, budowaniu domu, relacji i kariery, starając się zamienić stratę na nową rzeczywistość, choć nie zawsze zgodną z jego emocjonalnymi potrzebami. Analiza Bez Maski pokazuje kontrast między tymi dwiema drogami. Romina szukała wewnętrznego wyzwolenia i zrozumienia, natomiast Al Bano koncentrował się na zewnętrznych strukturach i nowych początkach. To zestawienie podkreśla różnicę w sposobie radzenia sobie z traumą, stratą i końcem związku, a także ujawnia, że pieniądze i sława nie są w stanie zastąpić prawdziwego rozliczenia emocjonalnego ani wewnętrznego pokoju. Mimo sukcesów zawodowych, które nadal odnosił jako artysta i biznesmen, Al Bano nie uniknął komplikacji i dramatów w życiu prywatnym. Jego relacja z Loredaną Lecciso wprowadzała dodatkową warstwę napięć i medialnej uwagi, co tworzyło kolejną opowieść o miłości, władzy i ambicji. Jednocześnie pokazywało to jego zdolność do nieustannej pracy nad własnym życiem i wizerunkiem, potwierdzając opinię Rominy o nim jako mental renaissance man, człowieku nieustannie budującym, odbudowującym i przekształcającym rzeczywistość wokół siebie. Sytuacja ta uwydatnia dramatyczną różnicę w podejściu do życia i traum. Romina jako poszukiwaczka spokoju i sensu, Al Bano jako odbudowujący porządek zewnętrzny i tworzący nową narrację. Ostatecznie historia ich życia po rozstaniu jest dowodem na to, że nawet po dekadach wspólnego działania i miłości ludzie znajdują swoje własne ścieżki, które mogą prowadzić do osobistego wyzwolenia, lecz równocześnie ujawniają różnice, które nigdy nie mogą być w pełni pogodzone. Cień przeszłości, tragiczna utrata Ileni, medialny szum i wyzwania związane z publicznym wizerunkiem uczyniły ich życie po rozwodzie niezwykle złożone. Obie drogi, duchowa Rominy i pragmatyczna Al Bano, pokazują różne strategie radzenia sobie z bólem, stratą i koniecznością kontynuowania życia mimo nieodwracalnych strat, tworząc głęboką i wielowymiarową opowieść o człowieku, miłości i konsekwencjach tragedii rodzinnej.
Geniusz sceniczny bywa często aniołem dla publiczności, ale w życiu prywatnym jego skrzydła bywają połamane, a halo zgaszone. Historia pokazuje, że talent wielkiego kalibru i zwykłe życie nie idą w parze.
Na scenie, przed tłumami, artyści stają się bogami, tworzą dźwięki i obrazy, które zdają się przekraczać ludzkie możliwości. Ich obecność hipnotyzuje, zachwyca i inspiruje. Każde słowo, każdy gest jest perfekcyjny, zaplanowany i wykonany z chirurgiczną precyzją. W domu, za kurtyną, ten sam geniusz często staje się katastrofą z nogami, człowiekiem złożonym z lęków, obsesji i ograniczeń. Perfekcjonizm, który czynił ich wielkimi, jest jednocześnie ich przekleństwem. Skupienie na doskonałości w pracy rodzi nienawiść do siebie, a następnie przenosi się na innych. Artysta wielkiego formatu często płaci za swój talent samotnością, emocjonalnym napięciem i niezdolnością do prostych relacji. Każdy gest, każda decyzja w życiu prywatnym podlega ocenie własnej surowej krytyki. Często cierpią nie tylko oni, ale osoby bliskie, które muszą żyć w cieniu geniusza i zmagać się z jego nieprzewidywalnością. Środowisko artystyczne, choć pełne podziwu, bywa równie bezlitosne. Zazdrość, konflikty i medialne nagonki tworzą atmosferę ciągłego napięcia. Wszyscy kochają geniusza, dopóki nie trzeba go znosić na co dzień. To zdanie idealnie oddaje kondycję artysty w systemie społeczno-medialnym, który uwielbia sukces, ale gardzi konsekwencjami jego obecności w codziennym życiu. W PRL-u potęga artysty mogła być iluzoryczna. W partii miał wszystko, dopóki partia nie miała już jego. A każdy błąd osobisty czy publiczny był natychmiast oceniany i krytykowany. Życie prywatne artysty staje się zatem nieustannym teatrem, w którym emocje i ambicje mieszają się z zawodami miłosnymi i zdradami. W przypadku relacji Zawadzkiej każdy szczegół był punktem zwrotnym, który pokazywał, że nawet największy geniusz może być bezbronny wobec własnych uczuć i ludzkich ograniczeń. To właśnie te dramaty prywatne, które media uwielbiają eksponować, zdradzają prawdę o cenie sławy. Sukcesy sceniczne i medialne są niczym nie w porównaniu z trudnością utrzymania normalnego życia. Jednak perspektywa humanistyczna przypomina, że geniusz nie jest quajwater, tylko człowiekiem niezdolnym do życia jak przeciętny człowiek. Ich skrajne doświadczenia, od uniesień na scenie po dramaty osobiste, są świadectwem tego, że wielkość w jednym obszarze często oznacza ograniczenia w innym. Świat oczekuje doskonałości, ale rzadko pozwala na jej cenę w postaci cierpienia.
Ostatecznie prawda jest twarda i nieunikniona. Wielki sukces niesie ze sobą wielką tragedię. Artysta, który porusza tłumy i zdobywa sławę, równocześnie naraża się na izolację, nieporozumienia i osobiste dramaty. Historia uczy, że talent, choć błogosławieństwem, jest także brzemieniem, a to, co widzimy na scenie, to tylko połowa prawdy o człowieku, którego życie w cieniu sławy i perfekcji jest często o wiele bardziej skomplikowane i tragiczne, niż jakikolwiek spektakl mógłby pokazać. W tym kontekście satyra jest naturalną reakcją, podkreśla absurdalność oczekiwań i przeciwieństwo między tym, co publiczność uwielbia, a tym, czym artysta musi się zmagać codziennie. Widzimy, że sukces, choć zachwycający i pociągający, nie chroni przed samotnością, frustracją i zawodami miłosnymi. To brutalna lekcja. Im wyżej się wznosisz na scenie, tym bardziej możesz upaść w życiu osobistym. A geniusz nigdy nie jest synonimem szczęścia.
Życie Tadeusza Łomnickiego jest historią skrajnego geniuszu i tragicznej samotności. Człowieka, który kochał scenę ponad wszystko, a jednak nie potrafił pokochać samego siebie ani świata poza nią. Jego talent był darem, który wynosił go ponad przeciętność, ale jednocześnie przekleństwem, które zmuszało go do walki ze sobą każdego dnia. Każda rola, każda minuta spędzona na deskach teatru była dowodem jego absolutnej oddania sztuce, a zarazem przypomnieniem, że geniusz kosztuje, nie tylko emocjonalnie, ale i w relacjach z innymi. Łomnicki był aktorem absolutnym, jednym z największych w historii polskiego teatru i filmu, lecz cena jego wielkości była wysoka. Perfekcjonizm, obsesyjna kontrola nad każdym gestem i słowem sprawiały, że jego życie prywatne stawało się areną dramatów, które rzadko miały szansę ujrzeć światło dzienne. Nienawiść do siebie, wynikająca z niezaspokojonej potrzeby doskonałości, przenikała wszystko wokół. Relacje rodzinne, przyjaźnie, nawet własne ciało i zdrowie. Każdy sukces sceniczny był cieniem prywatnych porażek. Każda owacja publiczności kontrastowała z jego wewnętrzną pustką. Jego filozofia życia była wyraźna. Światło sceny było jasne i olśniewające, ale cień poza nią niezmiernie głęboki. Łomnicki uosabiał paradoks artysty. Tym, co czyniło go wielkim, było również źródłem jego cierpienia. Nie potrafił żyć zwyczajnie, nie potrafił odpuścić, a jego życie osobiste było w ciągłym konflikcie z jego pasją. Każda decyzja zawodowa była decyzją osobistą, a każda porażka w sferze prywatnej stawała się dramatem scenicznym. Jego ostatnie chwile na scenie stały się symboliczną klamrą całego życia. Zmarł tak, jak żył, oddany sztuce do samego końca. To akt tragiczny, a zarazem wymowny. Łomnicki oddał całe życie temu, co kochał najbardziej, wiedząc, że życie osobiste zostaje w cieniu jego geniuszu.
Jego śmierć jest przypomnieniem, że aktor absolutny nie tylko gra rolę, ale żyje nimi, często płacąc najwyższą cenę. Łomnicki pozostaje w pamięci jako ikona teatru, jako mistrz, który nauczył pokolenia aktorów, czym jest poświęcenie i oddanie sztuce. Jego życie i twórczość są dowodem, że talent jest darem i przekleństwem jednocześnie, że geniusz kosztuje, a nienawiść do samego siebie może niszczyć wszystko wokół. Historia bez cenzury pokazuje, że nie ma już takich aktorów. I może właśnie dlatego tak bardzo za nim tęsknimy, wspominając człowieka, który był światłem na scenie i cieniem poza nią, symbolem najwyższego kunsztu, który jednocześnie zmagał się z własną kruchością i człowieczeństwem.